Siemaneczko, pierwsza awaria mnie spotkała w Volvo po zakupie po 20 tysiącach kilometrów użytkowania. No w sumie już jest ponad 270 najechane. Ale jest awaria. Awaria niesamowita. Ach, nie działa tutaj. Poziomowanie reflektora nie działa prawego. Silniczek ciągle w górę by chciał. W górę by chciał. A nie może. Trzeba wyciągnąć światełko. Dobrze, że Volvo to Ford. Nie ma problemu z wyciąganiem lampy. Chodź tutaj. Chodź maleńka, do wujka. Chodź do wujka. O, że ta kostka przebrzydła. Dobra, kostka też już wyjęta. Lampka wyjęta. Idziemy do domu naprawiać. Tak się nazywa fachowo ta część. Element nastawczy, regulacja zasięgu świateł. Tak to wygląda i pod koniec 2022 roku kosztuje 103 zł 51 groszy. Pasuje do takich modeli Volvo. S80 drugiej generacji, wszystkie wersje silnikowe praktycznie. V70 trzeciej generacji i Volvo XC70 drugiej generacji. Kupujemy, zamawiamy i wymieniamy. Lampka już jest w domu na łóżeczku. Teraz będzie naprawa. Naprawa lampki. O, tu chyba trzeba to odkręcić. Te śrubeczki. Bierzemy torksika. Oj, chodź tutaj, wracaj tu. Odkręcamy dwie śrubki. Torksikowe śrubki.
Oczywiście ja kostkę tutaj odpiąłem już jakiś czas temu, zasilającą ten silniczek, bo on ciągle chciał do góry. On się kręcił, kręcił, kręcił cały czas i się nie wyłączał. Ciągle lampa do góry świeciła. Trzeba było odpiąć mu to zasilanie. A, i tam jest takie jabłuszko. I to trzeba wyciągnąć. Wyszło, udało się tą paskudę wyciągnąć. Taka paskuda. Dobra, mam tutaj nową, zamówioną już w międzyczasie paskudę z Tajwanu. Ciekawe, czy to będzie wszystko działało. Tak wygląda nowy silniczek taki w środku tam jest. Cyk, cyk. Dobra, trzeba to tam teraz wsadzić na miejsce starego. A tu jest ta kosteczka, o której wspominałem, którą musiałem rozłączyć szybciej. Teraz to jabłuszko musi tam skoczyć. Wszystko ostrożnie, żeby nie połamać. Ok, już jest wszystko na swoim miejscu. Śrubeczki na swoje miejsce. Wchodź tam maleńka. Dobra, wkręcaj się tam, bo nie mam czasu. Okej. Dobra. No i co? Klapeczka. I trzeba iść montować do auta z powrotem. Naprawa szybka, łatwa, a czy skuteczna, to zaraz się okaże. Lampka wskakuje na swoje miejsce. Chodź tutaj. Ok. Ford. Volvo Ford.
Dobra. Regulacja działa. Jak widać, tylko tą prawą lampę trzeba wyregulować teraz. Światełko trzeba wyregulować. To była chyba ta śrubka. A, dobra, idzie do góry. Stara metoda najlepsza przy ścianie. Tylko mogłoby światło zgasnąć już. Dobra, lewe się tam świeci, to prawe powinno być troszeczkę wyżej, nie? O, coś takiego. No i okej. Dobra, zobaczymy teraz jeszcze raz. Hehe, no i gotowe. Wszystko ładnie działa. Cała regulacja, cała operacja trwała pewnie z 5 minut. Narka.